Yo, siemaneczko ziomeczki, ja jestem Szyczu, a dzisiaj mam dla was kolejne najlepsze zagrania, które potrafią tylko najlepsi gracze w Clash Royale, dlatego że wymagają albo idealnego timingu, albo przewidywania gry, albo są to zagrania, o których wielu graczy po prostu nie wie. Zapraszam do oglądania! Bardzo często używanym ofensywnie polem jest właśnie to pole, żeby na przykład rzucić Hog Ridera czy inną ofensywną jednostkę. No i wiele graczy rzuca tam swoje karty po to, żeby dać je jak najbardziej do boku, gdyż te dwie kratki w górnych rogach naszej strony są polami nieaktywnymi, na nich nie można stawiać kart. Jednak niewiele graczy wie o tym, jak można wykorzystać pole pod właśnie łańcuchem na legendarnej arenie. A dzieje się tak dlatego, że jeżeli gra się na telefonie, to to pole znajduje się centralnie pod koronką, więc rzucenie tam jednostek może się wydawać bardzo nieintuicyjne, ale to, co można osiągnąć, stawiając latające jednostki na tym polu, jest po prostu fenomenalne. No ale zacznijmy od podstaw. Balon postawiony na polu obok łańcucha zostanie przeciągnięty przez każdą budowlę postawioną trzy lub cztery pola od rzeki. Natomiast balon puszczony pod łańcuchem omija budowlę na środku, nieważne czy są trzy czy cztery pola od rzeki. No i dokładnie tak samo zachowuje się skeleton barrel rzucony obok łańcucha, no i za łańcuchem. Natomiast dlaczego to jest takie ważne? W przypadku balona zmienia to wszystko, dlatego że balon jest taką kartą, z którą można jednym pushem wygrać cały mecz. Co prawda w tej interakcji Inferno zabija balona, ale wystarczyłby Zap, Snowball Miner albo Batsy, cokolwiek, żeby spowolnić Inferno i nie byłoby już połowy wieży. No i prosi generalnie o tym wiedzą, więc będą stawiali budowlę w taki sposób, gdyż balon rzucony zza łańcucha zostanie przeciągnięty do środka. Ale nawet ten placement budynku da się ograć, jeżeli rzucicie balona zza łańcucha, a potem przepchniecie tego balona bacami w prawo, wtedy skręci on na wieżę i zada masę damage'a. Jest to strasznie trudne do wykonania i bardzo mało osób o tym wie, także grając logbaitem, czyli mając Inferno Towera cały czas w moim deku, nigdy nikt nie wykorzystał tej taktyki w meczu na mnie. Kolejny trik może być wam znany, jednak jest on strasznie trudny i tylko prosi wiedzą, kiedy dokładnie postawić Ice Spirita, by skontrować w zupełności Skeleton Barrela. Dlatego, że jeżeli postawimy go odrobinę za wcześnie, wtedy skoczy on na tylko część szkieletów i tak samo jest, jeżeli postawimy go za późno. Kolejny trik jest dla graczy z golemem, dlatego że jeżeli ktoś czasami będzie chciał zroketować waszą Night Witchkę, możecie przyblokować ją golemem, tak by ta nie weszła do zasięgu rakiety. Jest to dosyć ryzykowne zagranie, gdyż przeciwnik może trafić i w golema, i w Night Witchkę, jednak jeżeli to wyjdzie, a widziałem mecze, w których to wychodziło, to będziecie aż sześć eliksiru do przodu.
Kolejny trik jest dla ludzi, którzy grają logbaitem i polega on na tym, że rzuca się goblin barrela na to pole, także jeden goblin jest troszkę dalej niż normalnie. To sprawia, że przeciwnik musi rzucić dalej loga. Jeżeli rzucimy kilka takich goblin barrelów, możemy potem dać jeden blisko. Jeżeli przeciwnik w ten sam sposób rzuci loga, wtedy aż trzy gobliny uderzą w wieżę przeciwnika. A różnica między tymi dwoma barrelami jest dużo mniejsza niż różnica między normalnym a fake'iem, który każdy dobry gracz jest w stanie bez problemu rozpoznać. Jeżeli mówimy tutaj o skillowych zagraniach, które znają tylko prosi, no to musimy wspomnieć o Fishermanie i aktywacja King's Towera. Jeżeli idzie Magic Archer ze środka, jest to dosyć popularny jego placement, możemy położyć w taki sposób Fishermana i zaktywować naszego King's Towera. Kiedy przez most przechodzi Royal Ghost, wystarczy rzucić Fishermana za wieżą, kiedy ten przechodzi przez drugą linię. No i aktywować King's Towera można na naprawdę wiele sposobów. I jak tylko możecie zaktywować King's Towera, to róbcie to jak najszybciej, gdyż zawsze się to opłaca, no chyba że gracie na X-Bowa, Mortara albo Royal Gianta. Warto zapamiętać właśnie te pola, które widzicie na ekranie, no i jeżeli leci miner, zawsze postawcie Fishermana po drugiej stronie, tak żeby ten miner najpierw złapał agro na waszego Kinga. No i teraz trik dla graczy, którzy używają bridge spamu. Jeżeli budujecie push, to postawcie Battle Rama w rogu, wtedy kiedy Pekka będzie w połowie między waszą wieżą a mostem i wtedy Pekka przepchnie Battle Rama na wieżę, bo gdyby nie było tej Pekki w tym miejscu, wtedy Battle Ram po prostu poszedłby na Inferno Towera. No jeżeli mówimy teraz o zagraniach, które potrafią tylko prosi, no to musimy porozmawiać o rakiecie. Prawdą jest to, że używanie rakiety w ofensywie jest naprawdę proste, gdyż trzeba rzucać ją tylko na wieżę przeciwnika. Jednak w defensywie rakieta jest najtrudniejszym spelem do używania. Dlatego, że żeby uzyskać jak najlepszy rezultat, trzeba szybko zareagować, no i oczywiście ją trafić, a ma bardzo mały zasięg. No ale to właśnie kiedy gramy na X-Bowa, Hog Cycle, Graveyarda czy Elixir Golema, rakieta w defensywie jest kluczem do wygrania niektórych spotkań, szczególnie kiedy gra się logbaitem. No i teraz bardzo ważna rzecz, od razu rzucona rakieta po zobaczeniu Hoga na tym polu kontruje go całkowicie, czyli na bardzo szybkie jednostki trzeba rzucać rakietę idealnie pomiędzy rzeką a waszą wieżą. W taki sposób powinno się rzucać rakietę na Hog Ridera, Royal Hogsy czy też Skeleton Dragony. Ale timing jest naprawdę kluczowy, bo jeżeli się spóźnicie, to w najlepszym wypadku Hog raz uderzy w waszą wieżę, albo w ogóle nie traficie w Hoga i na wysokim poziomie przegracie cały mecz. Rakieta może się również przydać, żeby ściągnąć Lumberjacka i balona, jednak nigdy nie rzucajcie samej rakiety, gdyż się nie da trafić w Lumberjacka, który jest bardzo szybki, i w balona, który jest wolny. Natomiast jeżeli postawicie jakąś jednostkę, która sprawi, że Lumberjack się cofnie, to wtedy wasza rakieta będzie mieć bardzo dużo value, gdyż za sześć eliksiru plus szkielety rozwalicie balona i Lumberjacka, które kosztują aż dziewięć eliksirów.
Kolejna interakcja jest bardzo ciekawa i przydarzyła mi się na arenie i w sumie nigdy wcześniej o niej nie wiedziałem, ale jeżeli wasz przeciwnik popełni taki błąd, że postawi Knighta w linii z Giant Skeletonem, to jeżeli go sklonujecie, to klon przepchnie pierwszego Giant Skeletona do waszej wieży, przy czym jeszcze sklonowana bomba Giant Skeletona może dojść do waszej wieży. No i teraz taki mały trik, jeżeli ludzie przewidują, że wy postawicie Inferno Towera batsami, to wy przewidźcie te batsy i postawcie Inferno Towera właśnie na tym polu, tak żeby najpierw złapał on agro na Giancie. Możecie to zrobić z jakimkolwiek innym buildingiem, jednak właśnie dzisiaj chciałem pokazać wszystko na Inferno Towerze. No i na samym końcu bardzo dużo dzisiaj było o balonie i o tym, jak bardzo jest on O P, jednak chciałem pokazać wam, jak kozacko można skontrować balona mortarem za jeden mniej eliksiru, przy czym mortar uderzy w wieżę przeciwnika aż dwa razy, a do waszej wieży dojdzie tylko bomba samego balona, no chyba że zesnowballujecie albo użyjecie jakiegoś małego spella. No jak możecie zobaczyć, również w tym przypadku balon był rzucony zza łańcucha, no i macie świetną strategię, jak z defensywy przejść w ofensywę. No i w sumie chyba mogę jeszcze powiedzieć o takim małym bonusie. Co prawda powiedziałem już o tej interakcji kiedyś w moim odcinku, o właśnie trikach prosów, jednak stwierdziłem, że nie mogę ominąć tej interakcji, gdyż jej idealny timing jest znany tylko najlepszym graczom w Clash Royale. No i to było na tyle, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcineczka. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, możecie również zasubskrybować ten kanał i obowiązkowo w komentarzu napiszcie mi, ile wy znaliście z tych interakcji i o jakich jeszcze interakcjach najlepszych nie powiedziałem. To co, mordeczki, na mnie już czas, do zobaczenia, cześć!